Skorpion. Rok ten wystawi na próbę Waszą cierpliwość odnośnie dotychczasowej pracy i obowiązków domowych. Nie zaciągajcie teraz kredytów, lepiej podjąć decyzję o oszczędzaniu. Dla skorpionów długo pracujących nad własną karierą zawodową właśnie w tym roku pojawi się okazja, by osiągnąć sukces i zdobyć uznanie u pracodawcy. Saturn, planeta nauczyciel, pozwoli wam, byście stali się bardziej zorganizowani, poważni, zwracali uwagę na najistotniejsze sprawy w waszym życiu. Dla skorpionych przed 30 rokiem życia będzie to czas sprzyjający na ostateczną dojrzałość psychiczną. Siła i mądrość, jaką zdobędziecie w tym roku, zaprocentuje na całe życie. Skorpiony październikowe mogą się spodziewać rozbudzenia talentów artystycznych, pobudzenia intuicji, wyobraźni oraz współczucia dla potrzebujących. Całe lato będzie Wam sprzyjało w wyjazdach nad wodę, spędzenia czasu z rodziną. Listopadowe skorpiony odnajdą dawnych przyjaciół oraz zapoznają wiele nowych, sprzyjających znajomości. Zadbajcie koniecznie o Wasze zdrowie, zwróćcie uwagę na dietę oraz na czynny wypoczynek, który Wam będzie wyjątkowo potrzebny. Zadzwoń teraz i skorzystaj z porady doradców, dowiedz się, co Cię jeszcze może spotkać.